Tak jak obiecałam, wracam dzisiaj do Was z tematem, dlaczego on nie potrafi postawić granic swojej matce. Kontynuacja do poprzedniego filmu, który Wam zostawiłam tutaj na kanale. Dziękuję Wam oczywiście za wszystkie komentarze pod tamtym filmem i jak również zachęcam Was do subskrypcji tego kanału i zostania ze mną i podzielenia się tym filmem komuś, komu on się może przydać. Jedno z najczęstszych zadawanych pytań, które kobiety zadają sobie szeptem. Czasem ze wstydu, czasem ze strachu, czasem też i z rezygnacji czy wyuczonej bezradności. Dlaczego on nie potrafi jej się przeciwstawić? Dlaczego milczy, kiedy ona mnie rani? Dlaczego mam wrażenie, że w tym związku zawsze jestem ta druga? To bardzo ważne jest, żebyśmy to powiedziały jasno i na początku. Moje drogie panie, to nie jest kwestia charakteru. To nie jest też brak miłości do ciebie. To jest efekt konkretnej dynamiki psychicznej twojego partnera. I dzisiaj będziemy na ten temat więcej mówić, więc jeśli to temat dla ciebie, zostań ze mną do końca. Zacznijmy może od podstaw. Twój partner nigdy nie był oddzielony od matki. Mężczyzna, który nie potrafi postawić granic matce, bardzo często nigdy nie wyszedł z takiej relacji symbiotycznej. Symbioza w tym przypadku oznacza, zresztą w każdym przypadku symbioza to symbioza, ale tutaj w tej relacji oznacza brak wyraźnej granicy ja i ona, czyli syn ja i ona matka. Jest to emocjonalne uwikłanie, poczucie, że jej emocje są ważniejsze niż jego, bo zawsze tak uważał od dziecka. Tego go nauczyła matka. Taki mężczyzna nie dorastał z komunikatem: wiesz, synku, masz prawo do własnych decyzji, do własnych emocji, do własnego życia. Nie. On dorastał z komunikatorem: masz taki być, żeby mama była spokojna, żeby mamie się to podobało, żeby mama była zadowolona, bo taka jest twoja rola, zadowalać mamę. Tak działają matki narcystyczne, w ten sposób zawłaszczają swoich synków i synowie stają się trochę mężami. Granica oznaczałaby winę, a chłopiec sobie na to nie pozwoli. Dla zdrowej osoby granica to jest akt dorosłości, ochrona siebie i wyraz szacunku. Dla niego granica oznacza Myślenie, jestem złym synem. Nie mogę być złym synem, bo mama będzie smutna. I tu dochodzimy do takiego sedna. Narcystyczna lub nadkontrolująca matka uzależnia miłość od posłuszeństwa. Ona nie mówi wprost. Nie mówi wprost takich komunikatów, jeśli się przeciwstawisz, to ja przestanę ciebie kochać. Ona tego nie musi mówić. Ona to robi. Robi to temu dziecku, że to dziecko to czuje. Dlatego dorosły syn boi się rozczarować swoją matkę. Boi się też jej złości, jej niezadowolenia. Boi się też jej smutku. Boi się jej na przykład zdania, które mógłby usłyszeć. Ja się tak dla Ciebie poświęciłam, wszystko Tobie oddałam, tak bardzo Cię kochałam, to wszystko zrobiłam tylko dla Ciebie. Zawsze byłeś dla mnie najważniejszy. To są słowa, które, zdania, które zaklinają nas na całe życie. I taki syn też nauczył się, że konflikt to jest zagrożenie. Więc zadaj sobie pytanie, moje ulubione pytania do Was. Jak reagowała jego matka, gdy był dzieckiem i się sprzeciwiał? Zapytaj o to swojego męża. I myślę, że często odpowiedź brzmi, przynajmniej ja takie znam odpowiedzi, że matka taka obrażała się, krzyczała, dramatyzowała, szantażowała, manipulowała, zawstydzała, nie? Robiła z siebie ofiarę, czyli dramatyzowała, że Boże, teraz ona tak się poświęciła, a ty teraz taki niewdzięczny jesteś, jak możesz tak, synu. Nie? I wtedy zobacz, dziecko szybko się uczy, lepiej się nie odzywać. I ten schemat idzie wtedy w dorosłość. Lepiej się nie odzywać, nie wchodzić w konflikt z matką. Więc on nie stawia granic, ponieważ jego układ nerwowy reaguje jak u dziecka. Wycofuje się z lękiem. Ciało pamięta, że sprzeciw kończy się karą, więc nie będę tego robić. Konflikt uruchamia lęk, nie asertywność. I ten chłopiec coraz bardziej idzie w niepewność. On się również kryje za tobą jak za plecami matki. I taką kobietę też sobie wybiera, żeby się za nią schronić. Bo nadal jest bardziej synem niż partnerem. Z tobą w relacji też jest bardziej twoim synem niż twoim partnerem. To jest bardzo trudna prawda, ale potrzebna i musimy ją zobaczyć. Mężczyzna, który nie potrafi postawić granic matce, nie jest w pełni w takiej roli dorosłego partnera twojego. On nadal funkcjonuje w takiej hierarchii mama, syn. W hierarchii święty spokój niż, nie wiem, walka, porozumienie, konflikt.
I dopiero potem istnieje partnerka. I nie dlatego, że on cię nie kocha, tylko dlatego, że nie zbudował własnej autonomii. To nie ma z sobą nic wspólnego. Ty nic nie zrobiłaś złego. To nie jest twoja wina, ale też nie jest twoja odpowiedzialność. Ty tego też nie zmienisz, nie naprawisz. On musiałby chcieć zrozumieć, żeby, żeby wyjść z roli dziecka, ponieważ on nie nauczył się oddzielać lojalności od miłości. I w jego świecie, w świecie mężczyzny, lojalność wobec matki to jest miłość. To jest równoznaczne. To jest znak równości. Nie? Lojalność mama to jest miłość. Sprzeciw to jest równoznaczne ze zdradą. A granica, którą postawi ten mężczyzna, jest równoznaczna z egoizmem. I tego się boi. I tego nie zrobi. Dlatego może często słyszysz na przykład, że taki mężczyzna mówi, ale ja nie chcę wybierać. No przecież daj spokój, przecież ona chce dobrze. Albo może słyszysz, no nie przesadzaj. I to nie są neutralne zdania. To są też mechanizmy obronne. Zwróć na to uwagę. On próbuje nie konfrontować się z matką. Nie stracić jej aprobaty. Będzie tego za wszelką cenę unikał. Ale też będzie unikał poczuć się winny. Nie lubi tego uczucia, bo kiedyś bardzo mocno je odczuwał i teraz nie chce tego. I oczywiście koszt czy konsekwencje ponosisz ty. To ty jesteś osobą, która poniesie największe konsekwencje i będzie musiała coś z tym zrobić. On będzie przerzucał odpowiedzialność na ciebie. Zrobi to bardzo często, dlatego że to jest najłatwiejsze. Zamiast powiedzieć matce stop, nie zgadzam się, nie wtrącaj się, to jest moja rodzina. On mówi do partnerki, do ciebie mówi, no nie rób problemu, to jest matka, no wiesz, nie bądź taka. Zamiast chronić wasz związek, chronić siebie przed reakcją matki narcystycznej, to on tego nie zrobi i się wycofa. Więc jeśli on nie stawia granic matce, to co będzie robił? Gdzie będzie stawiał te granice? Będzie stawiał je tobie. W różny sposób. Będzie ciebie trenował. Może takie przykłady, które powinny zapalić nam taką lampkę ostrzegawczą. Czerwone sygnały, flagi. Zobacz, jeśli ona krytykuje ciebie, a on milczy, to jest flaga czerwona. Jeśli ona decyduje o waszym życiu, a on mówi, no dobra, niech będzie. Czyli zgadza się na to, co matka insynuuje. Albo decyduje. Albo ona wchodzi bez zaproszenia do waszego życia, a on uważa, że tak już jest i że to jest okej, że ona ma prawo, daje jej to prawo. Albo kiedy ona stawia ultimatum i on prosi ciebie o to, żebyś ty zrozumiała. Mówi, ale zrozum mamę.
To nie są drobiazgi, moja droga, to są sygnały takiego strukturalnego problemu. Bardzo ważne, nie lekceważ tego. Sygnały ostrzegawcze, zatrzymaj sobie film, zapisz je i przeanalizuj, czy one występują w Twoim związku. I pytanie odpowiadam, czy on może się czegoś nauczyć. Odpowiadam Wam na to pytanie. Tak, może, ale tylko pod jednym warunkiem. Jeśli on sam zobaczy, że w ogóle problem istnieje. Nie dlatego, że ty go przekonasz, że go zaszantażujesz, że odejdziesz i tak dalej. Nie dlatego, że bardziej się postarasz. Nie dlatego, że jeszcze raz mu wytłumaczysz, jak ta mamusia czy dobra nauczycielka i będzie uczyła go dwa razy tej samej lekcji. Tylko wtedy, kiedy on poczuje koszt, czyli poczuje, zobaczy konsekwencje i zdecyduje się dorosnąć i dokonać wyboru. Więc czego, odpowiedz sobie na pytanie, czego ja naprawdę chcę. Granice z matką to nie jest kwestia jednego zdania, to jest proces odcinania pępowiny emocjonalnej. A to jest dość trudny proces, więc nie każdy mężczyzna się na to zdecyduje. Nie poprzez wygodę, poprzez wyuczoną bezradność. Więc moje drogie panie, nie możesz być partnerką, nie możecie być partnerką mężczyzny, który nadal jest przede wszystkim synem. No chyba że tak chcesz i tak wybierasz i tak się decydujesz żyć w partnerstwie jak w kazirodczym <laughs> związku ze swoim synem. I to nie jest oskarżanie, to jest po prostu fakt psychologiczny. Nie chcę, żeby któraś z Was się poczuła urażona. Twoim zadaniem nie jest walczyć przecież z jego matką, ani konkurować o uwagę, ani jego przekonywać, ani tłumaczyć mu, czym jest dorosłość. Bo przecież chyba nie o to ci chodziło, kiedy decydowałaś się na to, żeby być w nim związku, czy mieć dzieci. Twoim zadaniem jest zobaczyć prawdę i zadbać o siebie. To jest twoje najważniejsze zadanie. Żeby twoje dzieci też widziały mamę, która jest zdecydowana, otwarta i żyje w prawdzie. Więc jeśli chcesz taką być mamą, to myślę, że warto by było, żebyś popatrzyła na to bez urazy, na to, jaki jest związek, z kim jesteś w związku. Czy w tym związku jest partner, czy twój syn. Tak? I czy on umie stawiać granice, powiedzieć mu o tym, zakomunikować, porozmawiać o tym w dorosły sposób i zobaczyć, co się z tym zrobi. A mamusię czy teściową wymeldować z waszego życia. To najlepsza rada, jaka, jaką mogłabym wam dzisiaj dać. Na dzisiaj, kochani, to wszystko. Zostawcie mi swój komentarz. Co w tym, co dzisiaj Wam powiedziałam, widzicie w swoim, obserwujecie w swoim związku, co chcielibyście zmienić, jaką decyzję podejmiecie już dziś. Tak?
A jeśli chcecie pracować ze mną, zapraszam na konsultacje indywidualne. Chętnie popracujemy tutaj nad stawianiem granic swojemu mężowi i nad stawianiem granic swojej teściowej. Dziękuję Wam ślicznie, życzę pięknego dnia, pozdrawiam Was serdecznie i co? Do zobaczenia.